Cześć! Pokażę Wam dzisiaj ciekawą matematyczną sztuczkę. Udowodnię mianowicie, że 3 równa się 0. Jak to możliwe? Patrzcie i podziwiajcie! Wychodząc z równania x kwadrat plus x plus 1 równa się 0, dochodzę do równości x dodać 1 dodać 1 przez x równa się 0. Oczywiście dzieje się to, ponieważ podzieliłem przez x w pierwszym równaniu obie strony. Mogłem to uczynić, gdyż x jest różne od zera, co łatwo sprawdzić, wstawiając 0 w miejsce x w tym równaniu. Doszedłem więc do takiej zależności. Po dalszych przekształceniach uzyskuję coś takiego. I wyznaczoną wartość x wstawiam w miejsce x w pierwszym równaniu. Dochodzę w wyniku tego do następującej zależności. 1 wraz z minus 1 oczywiście się skrócą i uzyskam coś takiego, czyli x kwadrat równa się 1 przez x. Mnożąc przez x obustronnie stwierdzam, że x do trzeciej równa się 1, czyli x równa się 1, ale x kwadrat plus x plus 1 równa się 0, bowiem z tego równania wyszliśmy, czyli dochodzimy do wniosku, że 3 równa się 0. Od razu powiem, że błędu nie ma wcale w tym miejscu. Wydawać by się mogło, że błędem jest wstawienie wyznaczonej wartości x tylko w tym miejscu, a nie wszędzie, gdzie występuje zmienna x. To nieprawda, bowiem w miejsce x wstawiamy coś, co jest równe x, więc błąd nie tkwi w tym miejscu. Błąd jest o wiele bardziej subtelny. Piszcie w komentarzach propozycje, gdzie tkwi błąd. Czekam na wasze odpowiedzi i zachęcam do obejrzenia kolejnych filmików, które pojawią się w przyszłości.